No, my już się znamy. Coś ten kapitan obok, który no i nie dokończył. No pewnie popadł w alkoholizm, <laughs> pewnie o to mu chodziło. Tak się domyślam, przypuszczam.
Panno Walker? Pozwoli pani, to Sara, moja wnuczka.
Już się poznałyśmy. Prawda, Saro?
Będę się modlił za pannę Walker. Dzięki jej spokojowi i przytomności umysłu jeszcze żyje. Znalazła mój lek i podała mi go, nim było za późno. Toner, weter!
Miałeś kolejny atak, prawda? Ach, dziadku, jesteś naprawdę niedobry. Doktor Zamiatin musi cię koniecznie przebadać.
Niedobry?
Już spokojnie, drogie dziecko.
Bo miał atak?
Nie omieszkam zajrzeć do doktora, kiedy będę zanosił temu młodemu Jukolowi protezę. A póki co, może w jakiś sposób pomożemy pannie Walker. Próbuję znaleźć sposób, żeby jukolska karawana przekroczyła jezioro.
Wydaje mi się, że już znalazłam rozwiązanie. Kryształ, statek, który był na filmie, stoi zakotwiczony w porcie, prawda? Skoro był w stanie przetransportować automaty, które z Hansem zbudowaliście, może też przewieźć strusie przez jezioro.
A, to jest niezły pomysł. Tylko że niestety będzie z tym pewien problem, panienko Walker.
Pewnie ten, no właśnie, kapitan to pijak.
Wydaje mi się, że mówi pan o alkoholizmie kapitana Obo. Widziałam go dziś w dokach.
Ten tchórz topi tylko smutki w alkoholu, odkąd porzucił nasze automaty w Baranur. Prędzej wyzionie ducha, niż tam powróci. Opowiada, że widział w wodzie bestię, która wciąż czyha. A jeżeli tylko powróci nad jezioro, to bestia w mig go pochwyci. <laughs> Oczywiście, to wszystko to są najczystsze brednie.
Dziadku, wiem, że jesteś wściekły na kapitana, bo zostawił w Baranur automaty, które zbudowałeś z Hansem, a miał na nie poczekać. Mieli zabrać wszystkich tych, którzy przeżyli katastrofę do łodzi, a potem bezpiecznie przewieźć tu, do Valsemboru. A gdy w końcu dotarli na plażę w Baranur, zobaczyli rozmiary tragedii i wtedy zaczęli się bać. Choćby chorób, promieniowania. Miał atak paniki, nie panował nad sobą i właśnie dlatego zawrócił. Wrzucił maszynerię kryształu do wody i szybko popłynął do Valsemboru, a automaty pozostały tam, w piekle. Kto to wie? Może dzisiaj chce to naprawić. Jestem pewna, że Kate przekona go, żeby pomógł Jukolom. Teraz muszę już iść do pracy, do tawerny. Wpadnij do mnie później, okej? Kapitan też tam będzie.
No to teraz będziemy musieli go przekonać.
No dobrze. Spróbuję przekonać kapitana Obo. Dziękuję za wszystko, panie Steiner.
Nie wiem, czy powinienem życzyć powodzenia, droga Kate Walker. W Baranur nie zostało nic, to już mogiła.
Mhm.
Odszukaj kapitana w tawernie. I dostaliśmy osiągnięcie rodzina Steinerów. No dobra, no to zobaczymy. Może akurat się uda go przekonać, chociaż jak jest nietrzeźwy, to chyba średnio <laughs> będzie się z nim można dogadać. Tak samo jak wtedy przy tym jego statku prawie wpadł do wody i też bredził coś od rzeczy. Więc zobaczymy. Ale przynajmniej wiemy, że sprawę z protezą mamy załatwioną. Pan Steiner nam pomoże, zgodził się pomóc. Dobra, oczywiście gra się przycina, jak się doczytuje lokacja. Dobrze, wróćmy sobie więc do tej tawerny. Czyli tu. Tak, dobra. Chodźmy tam i zobaczymy, co nam się uda zdziałać. O ile nam się uda coś zdziałać, tak naprawdę. Może najpierw spróbujemy z nim pogadać. Gdzie on jest? Gdzieś tam sobie siedział. Ostatnio tutaj byliśmy, to było go widać, gdzie on jest. Czy kamera na niego najechała? To jest on? Chyba tak.
Kapitan Obo?
Mhm. Zdecydowanie.
Czego tu chcesz?
Kombinuj. Kłóć się naciska. Kombinuj.
Czy mogę się przysiąść?
A, proszę.
Cóż, przepraszam, że przeszkadzam, ale naprawdę muszę...
Wiesz, że kogoś mi przypominasz? Żonę kwatermistrza, który służył na krysztale tuż po wojnie. Wyobraź sobie, ożenił się z ciotecznym bratem żony mechanika.
Co?
A, okej.
Z bratem?
To naprawdę bardzo interesujące, ale chciałam tylko spytać...
<laughs> To przewyborne, naprawdę. No bo rozumiesz. No i tak. A on wtedy na to, co tu zrobić, kapitanie, skoro on siedział cały czas w szafie? <laughs> Paradne. Iryna, małżonka kwatermistrza. Było jej Irina Malewna. Jesteś do niej tak podobna.
Ojej, robi się późno. Muszę iść. Wysłucham tej opowieści innym razem, kapitanie.
Okej, <laughs> chyba to nic nie dało. Zagadał nas jakimiś głupotami na amen. Uspokój kapitana. Może zapytamy Sary, co robić.
Wszystko okej, Kate?
Nie bardzo. Chciałabym zapytać kapitana Obo, czy użyczy nam statku, żebyśmy mogli dostać się do Baranur. Ale nie mogę się z nim dogadać. Jest kompletnie pijany.
Wybacz, panienko, ale uważam, że traci pani czas. Kapitan znowu zalewa robaka, jak zwykle zresztą. Pije, by zapomnieć, że nie jest bohaterem. Nie do wiary, że w Baranur po prostu opuścił swoich pasażerów. Jestem pewien, że za żadne skarby nie chce tam znowu wrócić.
Nie jestem pewna, Vlad. Kapitan owszem pije, ale dobry z niego gość. Spróbuj jeszcze raz, a może zdołasz go przekonać.
Nawet jeśli okaże się, że mam szczęście i spotkam go trzeźwego, nie mam pojęcia, czy mnie wysłucha.
Może mógłbym pani pomóc. Przyrządzę mu swój specyfik na otrzeźwienie.
O!
Oczyści jego umysł, po czym uśpi go na kolejne 3 doby.
Czy uśpi? To co to jest? Boże. No dobra, jakieś sugestie?
Znasz kapitana lepiej niż ja. Czy jest może jakiś sposób, żeby go przekonać?
Jedno wiem, kapitan nie może sobie wybaczyć, że zostawił wszystkich w Baranur. Tych wszystkich mężczyzn, kobiety oraz dzieci, których miały stamtąd wyciągnąć automaty dziadka. Jest przekonany o tym, że nikt mu nigdy tego nie zapomni i, mówiąc szczerze, nie myli się. No i to ciągłe poczucie winy. Wiesz co? Nie krytykowałabym go.
Mhm.
Czy kapitan wyprowadził statek z portu choć raz od tamtych czasów?
Nie dał rady, każdego dnia był pijany jak Bela.
Aha.
A po tej katastrofie zamknięto port w Baranur. Kawał czasu temu.
Minęło tyle lat, myśli pan, że kryształ wciąż nadaje się do użytku?
Potrzebne będą drobne naprawy, ale Obo nigdy nie przestał o niego dbać. Po prostu kocha tę łajbę i tyle.
Okej.
Wie pan, dlaczego kapitan uciekł z Baranur?
Musiał być naprawdę wstrząśnięty tym, co tam zobaczył. Katastrofa, ofiary, promieniowanie. Wyładował automaty na plaży, ale się nie spodziewał, że wrócą z ocalałymi. Wtedy ponoć coś w nim pękło. Wrzucił wsteczny, no i do widzenia. Da pani temu wiarę?
A potem wymyślił potwora, który miał zaatakować jego statek.
Tak, straszną opowieść o bestii z jeziora. Sprytne, prawda?
Ciekawe.
Czy ktoś wie, co się stało z ofiarami i automatami, które porzucił kapitan?
Nie, wszyscy nienawidzą kapitana, ale wtedy nikt nie miał na tyle odwagi, aby płynąć po ocalałych zamiast niego.
No tak.
Jeśli ktoś w Baranur przeżył, najpewniej teraz jest już martwy.
Jeśli chodzi o automaty, dziadek mówi, że bez konserwacji szybko przestałyby działać.
Proszę do niego iść. Sara przyniesie napój, jak będzie gotowy.
Najłatwiej jest krytykować, ale oczywiście sam nikt nie miał na tyle odwagi, żeby popłynąć po ocalałych.
Dobra, spróbujmy go przechytrzyć w ten sposób. Co to musi być za jakaś mieszanina?
Proszę, kapitanie. Oczywiście na koszt firmy.
Na Neptuna! Co to? Mają być szczurze szczyny? Zwolnić włazy, włączyć iluminator! Witaj, panno.
Nazywam się Kate Walker, kapitanie Obo. Poznaliśmy się wcześniej.
A czemuż to żałosny kapitan Obo zawdzięcza zaszczyt panienki obecności?
No od razu inaczej rozmawia, jaki kulturalny. Przymilaj się.
Po co ten smutek, kapitanie? Zawsze może pan zacząć wszystko od nowa. Każdy nowy dzień to nowa szansa.
Musimy być mili.
Haha, pełna pani animuszu, panno Walker. A może coś do picia? Ja stawiam.
Nie, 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 lepiej nie.
Kapitan wie, że każdy w Valsemborze nim gardzi. Powiem mu, że może to zmienić.
Okej.
No dobra, czy to wszystko?
Nikt tutaj nie lubi kapitana. Trzeba go jakoś pocieszyć.
No może w sumie Sara cały czas o tym mówiła, więc może, że ludzie pana potrzebują.
Dalej.
Proszę mnie posłuchać, kapitanie. Jest pan moją jedyną nadzieją, szansą na ratunek.
Ha, ha, ha. Dobre sobie, panienko.
Jukole i ich strusie nie mogą się stąd ruszyć, utkwili w Valsemborze, a mieszkańcy miasteczka zaczynają mieć z tym poważny problem. Poza tym nomadzi chcą kontynuować swoją wielką podróż. Tylko pan, kapitanie, jest w stanie rozwiązać tę sytuację, biorąc ich na pokład.
Mylisz się, panno Walker.
O, udało się.
Nie umiem rozwiązywać problemów, każdy ci to powie.
Nie mogę dopuścić, aby się nad sobą użalał. Musi się otrząsnąć.
Nie, nie możemy go krytykować, to Sara nam mówiła.
Dalej.
Biedny kapitan.
O.
Odrobina współczucia nie zaszkodzi.
No, to współczujmy mu.
Ludzie uwielbiają osądzać innych, ale żaden z nich nie był w Baranur tak jak pan. Co oni mogą wiedzieć o odwadze?
Może. A więc gdzie chcesz płynąć, panienko?
O. <laughs> No właśnie.
Baranur go przeraża.
No właśnie.
Muszę być ostrożna.
No właśnie, także wybierzmy lepiej to podejście. A tutaj co powiesz?
Jeśli będę szczera, może to docenić.
Słucham, panienko.
Nie spodoba się to panu.
Nie traktuj mnie jak dziecko.
O nie.
Gdzie chcesz płynąć, panienko?
Zmierzamy do Baranur. Tam właśnie wiedzie trasa wędrówki Jukoli.
Żartujesz? Baranur? Od 20 lat nikt tam nie postawił nawet stopy.
Widziałem czerwone ślepia bestii z jeziora. Bestii wielkiej niczym moja łódź. Zapytaj Jukoli, czym jest ta bestia. Nazywają ją Quilak. To jest zły duch jeziora. Diabeł strzegący piekielnych wrót.
Okej.
Jest bardzo uparty. Trzeba spróbować inaczej. Pogubił się. Trzeba wskazać mu drogę.
Nie, inne podejście wybierzmy.
W takim razie kupię pański statek.
Skąd wiesz, że go sprzedam?
Od lat nic z nim pan nie robi. To kompletny wrak. Nie ma pan środków na jego utrzymanie. A ja mam i potrzebuję go.
To jest prom, nie żaden wrak. Baba ze sterami kryształu. W głowie się nie mieści.
<clears throat> No tak, tak.
Jestem pewna, że gdyby na mostku kryształu stał odpowiedni kapitan, byłoby o wiele lepiej. Ale pan chyba nie rwie się do tej roli.
Ale to było dobre podejście.
Dobrze, dobrze. Zbierz tę bandę swoich dzikusów na pokładzie statku. Wezmę was.
Ach, dziękuję, kapitanie, dziękuję. Z całego serca. W imieniu swoim i Jukoli.
O, spokojnie, panienko. Jeszcze chwila. Mam dwa warunki. Nie do negocjacji. Pierwszy. Przystanek w Nachodocku. Miasteczko na południe od Baranur. Unikniemy w ten sposób skażonych stref, ale nie będziemy zbaczać zbytnio z drogi. Drugi. Płyniemy tylko za dnia. Nie zamierzam wejść prosto w paszczę bestii. A ona śpi w ciągu dnia. Poluje wyłącznie pod osłoną nocy.
Mhm.
Przyjmuję warunki, kapitanie Obo.
W takim razie cała załoga na pokład. Trzeba przygotować kryształ do drogi.
No dobrze, czyli się udało.
Idź z nim, Kate. Upewnij się, że nic się nie stanie i nie zmieni nagle zdania. Przekażę dziadkowi, żeby dołączył do ciebie z Kerkiem.
Dziękuję, Saro.
No to super, na razie wydaje się, że wszystko się zaczyna w miarę układać. Dołącz do kapitana Zbrodnia i Kara <laughs> na pokładzie kryształu.
Ten kształt tam w wodzie.
O!
Co to jest?
A może jednak jest jakiś potwór, widzicie to? No kurczę, jeszcze się okaże, że to wszystko jest prawda. <laughs> Tak, to już nikt mu nie wierzy, a może faktycznie, no. Jednak się okaże, że potwór istnieje. Dobra. Chodźmy w takim razie do niego. Udało się go przegadać. Wjechaliśmy mu na ambicje, <laughs> najlepszy sposób na to. Dobra. No i chodźmy do niego. Gdzie ten był statek? Na tą stronę chyba. Tak, tutaj się wchodziło.
Tu, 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 tu. I chodźmy na górę. Na pewno trzeba coś będzie jeszcze zrobić. Założę się, że to nie będzie wszystko takie proste, <laughs> jak to zazwyczaj w grach przygodowych bywa. Jest to masa warunków, które trzeba spełnić, zanim coś się stanie. Tak jak chcemy. Dobra, a gdzie on w ogóle jest? Tu może? Zanim się zacznę kręcić po tym statku. Na samej górze? Czy nie? Nie. Dobra, czyli muszę się pokręcić jednak po tym statku. Na dół. Boże, tu oczywiście się kamera zmienia. Na dół. Dobra. Ojej, będę go szukać teraz. Tutaj. No to są co? Jakieś kwatery? Znaczy kwatery. Tutaj ludzie pewnie mogą siedzieć, założę się. Niżej może? Nie, to są jakaś ładownia? Nie wiem, nie znam się. Gdzie on jest? Jakiś cel misji? Nie, tutaj mi się nie pokaże. Myślałam, że mogę sobie cel misji powtórzyć. No na statku, tak? Miał być. No ale to tu pewnie nie. Może wyżej, wyżej, wyżej. To jest jeszcze opcja. Chodźmy wyżej. Tutaj. Jakieś książki.
Wydaje mi się, że wymaga naprawy. Szkoda.
A mogę wyjść jeszcze wyżej? O, mogę. Dobra. O, tutaj jest miejsce na kapitana. Ale go tu nie... A nie, bo już się bałam, że go tu nie ma. Jest. Świetnie.
Ahoj, kapitanie, jak tam nasze przygotowania?
Zostało nam jeszcze trochę do zrobienia, panno Kate.
No dobra, to co trzeba zrobić?
Czy może mogłabym jakoś pomóc?
Trzeba będzie zdobyć węgiel. A ja zajmę się przygotowaniem zbiorników na wodę. Weź to. Kod dostępu do hangaru, gdzie składują węgiel. Załaduj go na statek za pomocą żurawia. Nie zapomnij otworzyć właz ładowni.
Okej.
W jaki sposób mogę otworzyć właz do ładowni statku?
Zakręć kołem sterowym na mostku.
Okej. Gdzie jest hangar?
Co trzeba zrobić w hangarze?
To tam znajdziesz węgiel potrzebny na statku. Pewnie wystarczy jeden kontener. Nie zapomnij kodu dostępu, który właśnie ci dałem.
Dobra.
Do czego przyda mi się ten dźwig?
Pomoże w przeładunku węgla z magazynu na statek. Użyj mojego kodu dostępu, żeby go uruchomić.
Zaraz się tym zajmę, kapitanie.
Nie mamy szczególnie dużo czasu, więc się pośpiesz.
Super, po prostu zwalił na nas tutaj zajęcia. Czy ja mogę już teraz otworzyć to? To jest koło sterowe, prawda? Nie, nie mogę jeszcze nic zrobić. Dostałam coś. Kod kapitana. Jak to wygląda? 0509. No dobra, czyli to nam się przyda. Oczywiście on nie będzie nic robił, a my musimy zająć się wszystkim. Tam niby było, że trzeba zakręcić kołem sterowym, żeby otworzyć ten, ale pewnie najpierw muszę zdobyć węgiel, potem dopiero otworzyć sobie ładownię i dopiero potem użyć dźwigu. Zapewne w takiej kolejności to trzeba zrobić. Albo to? To chyba jest to. Okej, to chyba już zrobione w takim razie. Dobra, to chyba dałam radę. Myślałam, że no w sumie to jest koło do sterowania, a nie ten. Dobra, to jest ten dźwig. Pewnie. Czy to jest może hangar? Tak blisko byłby. Może i tak, dobra. Kod. To było, jak to było? 0509. 0, 5, 0, 9. Pięknie. Wchodzimy. No dobra, no i co my tutaj mamy do roboty? Jakiś wagonik, jakaś wajcha. Rozejrzyjmy się najpierw. Coś tu możemy zabrać. Co to? Rynna. Okej. Tu też coś możemy zabrać. Pozbierajmy najpierw rzeczy w okolicy. Aha. Dobra, ona go trzyma, ten pręt. Dobra, nie wiem, co robię. Może sprawdzam, która jest pełna.
Nie wiem, na razie chyba ta wydała taki sam dźwięk jak tamta. Okej, ta chyba też jest pusta. Ciekawy sposób. Ciężko powiedzieć. Ja mam wrażenie, że te odgłosy są takie same. Czekam, aż będzie jakiś inny. Okej. Chyba też pusto. Nie wiem, kurczę, na razie mam wrażenie, że wszystkie brzmią tak samo. O! Jest inny dźwięk. Czyli ta chyba. Czyli to jest co, ta przedostatnia? Przedostatnia po prawej stronie. Halo, Kate, gdzie ty idziesz? Wracaj tu. Chcę się upewnić. Przedostatnia po prawej stronie. Ta? Tak, tak, to będzie ta. Ta jest chyba pełna węgla. Dobra. Okej. Czy ja mogę teraz odłożyć? A dźwignia? Aha, zmienia ten. Zmienia chyba tor, to chyba nie. Ma nasz wagonik jechać na razie do przodu. Tak mi się wydaje. Dobra, do przedostatniej. No. Tu. Już? Dobrze? Dobrze nacelowałam? No dobrze. Tak, to ma być tu. Dobrze, świetnie. Dobrze jest chyba ustawione. Tu się przyjrzeć. Rynnę jakąś zdobyłam. To pewnie chodzi o połączenie. Mam tą rynnę? A ja jestem w dokumentach. Momencik. Tutaj się przełączę. Jest rynna. Okej.
Dobra, teraz tutaj klikam. O, super, działa. No to świetnie, udało się nam. Co to jest? Ale na czym to polega? O co tu chodzi? Co ja mam tu wsadzić niby? Ważna przepustka. No nie, ja tu nic, jakiś kluczyk pewnie. A tu coś można jeszcze włożyć. Tak? No właśnie, coś tu można... Może podważyć? O! Dobrze pomyślałam. Dobra, nie wiem co robię, ale coś robię. Przycisk. Po co mi przycisk? Może tu? Okej. <laughs> Myślałam, że tu klucz będzie potrzebny. Działa, świeci się. <gasps> Jedzie. Ale... Chwila. Te guziki nie działają. O Jezu, to jest pewnie włącznik. Dobra, wróćmy się do tyłu, bo ja najpierw muszę przestawić tor. Teraz na pewno muszę przestawić tor, ponieważ węgiel musimy stąd wytegować. Dobra. Nie ten przycisk. Ale jeździdełko uruchomiliśmy <laughs> jakimś fartem. Dobra. To teraz chodźmy sobie przestawić tor. W takim razie. Na razie dobrze mi idzie. Odpukać oczywiście. Przestawmy sobie, żebyśmy mogli teraz z tym węglem stąd wyjechać. Dobra. No i wracamy do naszego jeździdełka. I wyjeżdżamy. Do przodu. Pięknie.
Co teraz? Aha. Teraz dźwig pewnie, no. Dobra, ten właz sobie otworzyliśmy, więc to już mamy jakby z głowy. Teraz kwestia dostarczenia tego węgla, żeby w sensie wsypać go, tak? Na ten. Jak wejść do dźwigu? Tu jest coś. Dobra. Też pewnie 0, 5, 0, 9, tak. Okej. Możemy wejść.